Drogi widzu, zapraszam Cię na mojego Discorda. Możecie wbić, widzowie, na mojego Discorda dla widzów. Jak możecie tutaj po prawej stronie zobaczyć, jest naprawdę sporo osób, a jak dołączycie, widzowie, to może być jeszcze ich dużo, dużo więcej. Naprawdę, widzowie, zobaczcie, mamy tutaj fajne, moi drodzy, kanały. Witamy nowych użytkowników, żegnamy użytkowników, którzy, widzowie, odejdą od nas. Mamy, widzowie, tutaj różne kanały, czat ogólny, widzowie, powiadomienia o filmach, o live'ach, o shortsach, widzowie, kalendarz, czyli kiedy, jakie filmy i o której wrzucam. Widzowie, czaty z gier Supercella, z innych gier, widzowie, tutaj voice czaty, możemy rozmawiać, widzowie, naprawdę, widzowie, tutaj jest dużo, dużo ciekawych rzeczy, aktywności, więc ja was, widzowie, każdego bardzo, bardzo gorąco zapraszam na mojego Discorda. Link macie w opisie i w komentarzu. Zapraszam do filmu. Cześć, cześć widzowie, to jest mój kolejny odcinek na kanale z Zoobe. Widzowie, dzisiaj gramy sobie, widzowie, po prostu luźne gierki z Zoobe. Dzisiaj, widzowie, nie ma żadnego tematu głównego odcineczka, widzowie, bo ja też tej Zooby jeszcze nie ogarniam. Nie wiem, widzowie, co jeszcze ciekawego mógłbym z niej na tą chwilę wrzucać, więc, widzowie, na tą chwilę po prostu nic, żadnego tematu odcineczka nie będzie, ale pamiętajcie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem, napiszcie komentarz, a będę, widzowie, takich odcinków dla was nagrał więcej. Przypominam, że lecimy po 2000 subskrypcji, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, a takich filmików dla was będę nagrał więcej i pomożecie mi spełnić mój drugi próg, a mianowicie wbicie 2000 subskrypcji, więc subujcie, łapkujcie, komentujcie, a ja, widzowie, już bez przedłużania zapraszam was, widzowie, do oglądania. Widzowie, w pucharkach trochę się zmieniło, bo mamy ich już, widzowie, uwaga, uwaga, 330, widzowie, 330 pucharków. Tutaj sobie zgarniamy, widzowie, jakieś tam, to klejnoty się nazywają, nie wiem, jakieś monety. Tutaj, widzowie, sobie kolejne jakieś monety i te klejnoty zgarniamy. Mamy 800 klejnotów, ja za bardzo, widzowie, nie wiem, co mógłbym z tego za to zrobić, moi drodzy. Tu darmowe monety z tego, co widzę, moi drodzy. Tu darmowego już nic dla nas chyba nie ma. Tutaj coś mogę, widzowie, otworzyć. Dobra. Aha, nic z tego, widzowie, nie dropło nam. No dobra, okej, widzowie, dobra, nieważne. No widzowie, po prostu chyba musimy sobie zagrać. Mamy zaledwie, widzowie, dwie postacie, więc dużo tutaj, widzowie, nie możemy zdziałać. 330 pucharków na Bruszu, na Nix, na postaci Nix mamy niestety 0. Dobra, widzowie.
Dobra, nic się nie dzieje, ja bym chyba, widzowie, pograł, ja bym chyba sobie zagrał tutaj właśnie tą arenkę, więc sobie czekamy, aż gracze dołączą. Mamy 25 na 45, widzowie, już jest ponad tych graczy ponad 30, dobijamy, widzowie, do 40, no i brakuje zaledwie, widzowie, jeszcze 5 właśnie tych graczy, więc sobie czekamy. Za 3 sekundy już powinna arenka nam się, widzowie, załadować. Niestety nam się jeszcze nie załadowała, bo potrzebujemy 5 graczy, ale dobra, widzowie, już wszystko, moi drodzy, jest, więc teraz musimy, widzowie, sobie szybko coś tam wziąć, bo widzimy, że już jeden gostek padł, widzowie, już jeden gostek padł. Ja jakoś bym tutaj, widzowie, przeszedł. Jakoś bym tutaj przeszedł, widzowie. Dobra, ja bym tak, widzowie, na samym początku tak bym, widzowie, po prostu trzymał się z boku, żeby nie paść, ale też żeby, widzowie, jakoś tak agresywnie nie grać. Więc ja bym mógł tutaj być na samym początku, widzowie. Tutaj nikogo nie ma na pewno, widzowie. Tutaj nikogo nie ma, jednak jest, widzowie, jednak ktoś tam jest. Więc ja bym sobie mimo wszystko, widzowie, wolał no uciec stąd, uciec. Na samym początku właśnie tutaj mogę sobie, widzowie, pobyć, bo widzę, że zostało 17 osób, widzowie. 17 osób, a my mamy już, widzowie, top 13 już jest, widzowie, top 13, a ja mam, widzowie, już 11 pucharków na plus, więc naprawdę jestem, moi drodzy, zadowolony. Dobra, widzę, że tutaj ta strefka idzie, więc ja bym mógł, widzowie, no oddalić się trochę. Dobra, widzowie, nie podoba mi się ten typo. Dobra, to sobie zgarniamy, widzowie. To sobie jak najbardziej możemy zgarnąć. Ja, widzowie, też tej mapy nie ogarniam. Bardziej w tą stronę, gdzie idę, muszę, widzowie, iść. No dobra. Okej, widzowie. Niech ten typek sobie odpuści, widzowie. Dobra. Dobra, jest top 10, widzowie, jest top 10. 15 pucharków będziemy mieli, widzowie, już 17, bo jesteśmy top 8, widzowie, więc Giga Sigma. Ogólnie Giga Sigma, top 7 jesteśmy już nawet, widzowie. Jesteśmy już nawet top 7. Dobra, nic się, widzowie, chyba nie dzieje. Chyba się nic nie dzieje, tylko tego jeszcze typa sobie bym wysadził, widzowie. Wysadziłbym sobie tego typka, dobra, zginęliśmy, widzowie. Ale mamy to przejść, widzowie, mamy to przejść. Dostaliśmy tam ile pucharków, zaraz zobaczymy, moi drodzy. 330, 20, widzowie, 20. 20 pucharków dostaliśmy. Więc ja jestem, widzowie, jak najbardziej z tego zadowolony. Możemy sobie, widzowie, kliknąć jeszcze jedną lub jeszcze dwie gierki, widzowie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo łatwo, widzowie, nie jest, łatwo nie jest, ale też, widzowie, nie ma jakiegoś, widzowie, no giga trudu. Tutaj widzę, że już graczy szybciej ładuje, bo 15 sekund minęło, a dobra, już się nawet rozpoczęła gierka. Miałem powiedzieć, że graczy wczytało no prawie wszystkich, ale widzowie, jednak W 16 sekund około już, widzowie, wszyscy po prostu byli, więc dużo szybciej wczytało grę. No ten gość już na pewno musi zginąć. Dobra, pokonałem go, widzowie, pokonałem go. Dobra, tutaj sobie zgarniam jakieś healthy. Czemu to uciekło? Co jest? Czemu to uciekło, widzowie? Dobra, nieważne. Nieważne, ja może po tą bombę, widzowie, pójdę. Nie! Odpuść sobie, odpuść sobie, widzowie. Dobra, jadę tam. Jadę tam, widzowie, dobra. Tego nie było. Tego, widzowie, nie było. Szybko padłem, widzowie. Minus 3 pucharki dostałem. No, widzowie, niestety to jest Zooba. Zooba nie jest najłatwiejsza. I też to nie jest Brawl Stars, że 300 pucharków to mało, widzowie, i są free winy, tak naprawdę, bo w BS-ie tak jest. No tutaj, widzowie, tych free winów nie ma. Ja też, widzowie, nie ogarniam wszystkiego jeszcze w tej Zoobie, bo dopiero gram w nią niecałe, widzowie, 5 dni. Jeśli chodzi o serię, to już z 2-3 tygodnie. Ale tak, widzowie, no 5 dni może przez 5 dni wszedłem w tą grę, widzowie, z czego przez 4 nagrywałem odcinki, więc widzowie, no za bardzo jakoś tą grą nie jestem, widzowie, pochłonięty. Bardziej, widzowie, jestem zdenerwowany, że no mało ogarniam. Dobra, wiem, że pokonałem typa, widzowie. Wiem, że pokonałem typka, dobra. Okej, mogę się uleczyć, widzowie, mogę się uleczyć. Czy ja mogę uciec, widzowie? Czy ja mogę uciec? Dobra, tutaj, widzowie, myślę, że jestem bezpieczny. Na razie pucharki, widzowie, na minus, więc to za bardzo mi się nie podoba. Ale dobra, jak tutaj byśmy typa podjechali, widzowie. Jak tutaj typka byśmy podjechali. Okej, taki atak, widzowie. Aj, on się uleczył, widzowie, on się uleczył. Ja serio bym nie chciał paść, ja serio bym nie chciał paść. Niech ten typo sobie, widzowie, odejdzie od nas, dobra. Niech ten typo sobie serio od nas, widzowie, odejdzie. Mamy 4 pucharki na plus, więc już na pewno odrobimy poprzednią, widzowie, rundę. Więc z tego jestem naprawdę zadowolony. Jestem mniej zadowolony z tego, że, widzowie, mogę zginąć. Z tego jestem akurat dużo mniej zadowolony. Dobra. Top 16 plus 7, widzowie. Top 16 plus 7 to mi się, widzowie, już bardziej podoba. No, ten typo mi się nie podoba. Dobra, top 15 plus 9, widzowie. Top 14 plus 10. Dobra, to już, widzowie, mi się dużo bardziej podoba. Możemy sobie, widzowie, tutaj uciec jakoś, dobra. Widzowie, zaraz uciekamy, zaraz uciekamy. Bo tutaj naprawdę jest już, widzowie, nieprzyjemnie. Jest tutaj naprawdę już nieprzyjemnie. Dobra, ja uciekam, tu jeszcze, widzowie, się leczę. No dobra, dobra, widzowie. Top 9 jestem top 9, więc fajnie tutaj wytrwałem. To miałem, widzowie, powiedzieć. Dobra, top 8, widzowie, top 8 ugrałem. Pucharków, uwaga, uwaga, moi drodzy. 17, 17, więc już mamy 364, a jeszcze na samym początku miałem odcineczka 330, więc już ponad 30 pucharków sobie, widzowie, wbiłem. Więc teraz sobie, widzowie, gramy kolejną rundkę. Może ostatnią na tym odcineczku, widzowie, jeszcze nie wiem tego, czy to ostatnia będzie rundka w tym odcineczku, czy nie.
Ale moi drodzy, no zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Dobra, widzowie, 45 graczy jest, przynajmniej musimy być na 22 miejscu, żeby właśnie, widzowie, no mieć pucharki jakiekolwiek na plus. Myślę, że to jest do ogarnięcia, moi drodzy. Wiem, że dużo osób awczy, znaczy nie awczy, tylko kampi, więc ja też bym mógł, widzowie, przykampić albo rozwalić gostka. Widzowie, rozwaliłem gostka. Nie jestem z tego zadowolony. Dobra, 33, widzowie, z 29, 28, widzowie, 27, szybko padają, 26, co jest, widzowie? 23, widzowie, oni szybko padają. Dobra, ja już pucharków, widzowie, w tej grze nie stracę. Oni tak szybko padli, że ja już tutaj pucharków w tej grze nie stracę, moi drodzy. 22 graczy, nadal 22, moi drodzy. Tego typa mógłbym podjechać, ale w sumie, widzowie, dobra, zostajmy tutaj, widzowie, zostajmy tutaj, nie prowokujmy tutaj nikogo. 16 graczy zostało, widzowie, 15, więc przeczekajmy to, przeczekajmy to. Dobre krzaki wybraliśmy, moi drodzy, więc jestem naprawdę z tego zadowolony. Widzę, że tutaj chłop też kampi. Jakbyśmy go tak podjechali, moi drodzy, czy byłoby to w ogóle możliwe? Dobra, chyba musimy, widzowie. Dobra, chyba musimy, robimy to, moi drodzy, robimy to. Wyjaśnimy chłopa, widzowie, wyjaśnimy chłopa. Tak, on padnie, widzowie, on padnie, on padnie. Dobra, padnie. A, widzowie, ja też padnę, ja też padnę, niedobrze, karamba, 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 padnę, padnę, widzowie, padnę. Niestety padnę, widzowie, padnę, chociaż, chociaż, chociaż żyję, widzowie. Ja żyję, ja żyję, moi drodzy. Nie wiem jakim cudem, ale ja żyję. Ajej, widzowie, jest taka lipa, jest taka, moi drodzy, lipa. Jak ja przejdę? Jak ja przejdę, widzowie? Przecież ja zginę. Dobra, nie wiem jak. Jest top 7, widzowie. Jest top 7, jest top 7. Ja, widzowie, nadal żyję. Nie wiem jak to, widzowie, jest. Ja nadal żyję. Człowieku, ja top 7 ugrałem. Ja ugrałem, widzowie, top 7, gdzie tam naprawdę byłem tyle w tej lawie, widzowie, tyle w tej lawie byłem. No, nieważne, widzowie. Najważniejsze jest to, że 18 pucharków trafia do nas, co w sumie nam daje już 382, widzowie. 382 pucharki, więc ja, widzowie, naprawdę jestem zadowolony. Dobra, ostatnia, widzowie, ostatnia rundka Zoobe. Ostatnią rundkę sobie, moi drodzy, możemy zagrać, żeby może wbić 400, widzowie, może wbijemy 400 puch na tym bruszu, więc zagrajmy sobie, widzowie, ostatnią właśnie gierkę i będziemy, widzowie, kończyli ten odcineczek, więc sobie, widzowie, czekamy. Tu już trochę wolniej dobierał, bo jest już 20, prawie że 5 sekund, a jeszcze 12 graczy, widzowie, musi dobrać. Dobra.
Nie było tragedii, widzowie, nie było tragedii, więc sobie zbieramy, widzowie, to. Dobra, tu widzę, że typek to zgarnął, więc my sobie zgarniemy, moi drodzy, to. Dobra, aha, mogę? Dobra, nie wiem, nie mogę tego zgarnąć, nie wiem czemu. Nie mogę tego zgarnąć, widzowie, nie wiem czemu. Dobra, kampimy, widzowie, kampimy. Dobra, nikt nas, widzowie, nie atakuje, to czemu mamy nie kampić, widzowie? 29 osób zostało, a zaczynamy co rundę z 45 osobami. Widzowie, jeszcze chwila i nawet z tej rundy, widzowie, będę miał puchy na plus. Już mam, widzowie, na 0. Dobra, już mam przynajmniej jednego pucharka na plus, widzowie. I widzowie, tu jest naprawdę nieciekawie, niech oni się naklepią. Niech oni się, moi drodzy, naklepią. Ja stąd sobie wyjdę, widzowie, ja stąd sobie wyjdę, bo było tam nieciekawie, tam 3 graczy było, widzowie, tam było 3 graczy. Więc ja wolę tutaj poczekać, bo już mam, widzowie, plus 8. Już mam plus 8, widzowie, a musimy mieć plus 18. Jak będziemy mieli plus 18, moi drodzy, to będziemy mieli 400 pucharków na bruszu, moi drodzy. 400 pucharków na bruszu, a byśmy chcieli, widzowie, byśmy chcieli 400 pucharków na bruszu, więc musimy, widzowie, jeszcze sobie tutaj, dobra, widzowie, on jest do naklepania, on jest do naklepania, nie, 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 widzowie, nie. Dobra, padłem, padłem, widzowie, najgorzej na świecie. Najgorzej na świecie, nie ma, widzowie, nie ma 400 pucharków na bruszu, bo w tej chwili brakuje nam zaledwie 7, widzowie, zaledwie 7. Dobra, widzowie, możemy zagrać, możemy zagrać, widzowie, możemy zagrać. Poświęcę się, widzowie, i zagramy teraz już na pewno lasta. Nawet jak nie wbijemy tych, widzowie, 400 pucharków na bruszu, no to i tak, widzowie, zakończymy. Dobra, chyba najszybciej nas wczyta, widzowie. No, nie najszybciej, dobra, widzowie, szybko, i tak szybko. W porównaniu do pierwszej rundy to i tak, moi drodzy, szybko. Ja bym zagrał, widzowie, defensywnie, ja bym zagrał defensywnie. Typie, odpuść sobie, odpuść sobie, odpuść sobie, odpuść sobie. Ja bym tutaj chciał naprawdę, widzowie, te 400 pucharków na tym bruszu. Dobra, oni sobie poszli, widzowie. Oni sobie wszyscy poszli, więc mi się to podoba, bo już zginęło 7 osób, 8 osób, widzowie, 10 osób, już 10 osób. 11 osób, widzowie, 11 osób, 11 osób zginęło, 12 osób, 13, 4, dobra, widzowie, dobra, teraz to już zaraz, dobra, widzowie, zaraz będziemy mieli pucharki na 0. Dobra, jeszcze minus 1, jeszcze minus 1 mam. Dobra, puszki na 0, widzowie, puszki na 0. Tam brakowało nam chyba 7 albo 8, widzowie. 7 albo 8, więc zaraz, widzowie, będziemy mieli 400 pucharków na bruszu, moi drodzy. 400 pucharków na bruszu. Brakuje nam jeszcze, widzowie, 5 albo 4, 5 albo 4. Dobra, wyjaśniamy typka. Co jest? Jak on to ominął? Jak on to ominął? Widzowie, ja nie komentuję. Ja nie komentuję, bo nie wiem, ale dobra. Wyjaśniłem chłopa, widzowie.
Ja serio nie chcę teraz zginąć, widzowie, nie, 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 nie. Widzowie, nie, zginę, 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 zginę. Dobra, i zginąłem, widzowie. Co jest, ja zginąłem, czy nie? Dobra, widzowie, ja nie wiem. Chyba tak, chyba tak, widzowie. Ile to mi dało? Widzowie, ile to mi dało? Plus 6? Nie, zabraknie. Zabraknie, nie, widzowie, jaki pech. Jaki pech, widzowie. To chyba, ta gra chyba chce, żebym ja naprawdę tutaj spędził nie wiadomo ile czasu, moi drodzy. Ale dobra, widzowie, dobra. Wbijamy 400 pucharków, widzowie. Przynajmniej będę wiedział, jaki tytuł mogę dać temu odcinkowi. Bo serio, widzowie, serio nie wiem. To już przynajmniej, ale widzowie, 70, z tego będzie wynikało, że ja 70 pucharków na tym odcineczku wbiję na bruszu, widzowie. 70 pucharków, bo zaczynaliśmy jak było 330, widzowie, a teraz brakuje jednego do 400, więc w tej chwili, widzowie, wbiłem, moi drodzy, pucharków, uwaga, uwaga, 69, widzowie. Przypadkowa liczba 69, ale tak, widzowie. A! Odkleiłem się, widzowie, odkleiłem się. Dobra, ja serio chcę, żeby teraz szybko oni zginęli, widzowie. Żeby oni szybko zginęli, moi drodzy. Dobra, ja się tylko o to modlę, żeby tutaj, widzowie, zdobyć pucharka. Jeden pucharek, widzowie, jeden pucharek. Zaraz będą puszki, widzowie, na 0. I później będę mógł sobie, widzowie, dobra. Jeszcze dwie osóbki, trzy, dwie, trzy osóbki, widzowie. Dobra, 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 dobra. Czy ja to mogę zgarnąć, widzowie? Nie mogę tego zgarnąć. Dobra, jeszcze jedna osóbka niech zginie, widzowie. Jeszcze jedna osóbka niech zginie. Tego gostka mogłem w sumie wyjaśnić. Dobra, ja go chyba w sumie wyjaśnię, moi drodzy. Ja go chyba w sumie mogę wyjaśnić. Tak mi się wydaje. Dobra, widzowie, ja teraz tak ryzykuję. Jak ja tego gościa nie wyjaśnię, to ja, widzowie, nie wiem, co jest ze mną nie tak. Ale dobra, widzowie, mamy. Mamy 400 pucharków na bruszu, widzowie. Mamy 400 pucharków na bruszu, bo musimy dostać, widzowie, jednego, a w tym momencie dostajemy już 6 pucharków, więc mamy w tym momencie ponad 400 pucharków na bruszu. Ja jestem, widzowie, z tego naprawdę zadowolony. Widzowie, udało się wbić 400 puch na bruszu, więc w tym momencie wchodzimy, widzowie, do lobby. 8 pucharków, widzowie, zdobywamy z tej rundki i w sumie mamy 407 na bruszu, widzowie. Możecie napisać GG lub co tam, widzowie, chcecie. Ja naprawdę, widzowie, jestem zadowolony z tego, że udało się, widzowie, wbić tutaj jakąś skrzynkę mam do otworzenia. Nie wiem, widzowie, co to jest. Coś tam, jakieś bonusy do Nixa, widzowie. Ja się, widzowie, na tym kompletnie, moi drodzy, nie znam, więc jestem naprawdę, widzowie, zadowolony, że 400 puch udało nam się wbić na bruszu. Widzowie, ja wam dziękuję za obejrzenie filmiku. Pamiętajcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, jeśli chcecie kolejny odcineczek, a kolejny odcineczek pojawi się, widzowie, w niedzielę o tej samej godzinie co dzisiejszy, czyli o godzinie 17:00. Więc jeszcze raz dzięki, widzowie, za obejrzenie. Do następnego. Cześć!